Jeśli chcemy przypomnieć naszemu klientowi o zbliżającej się usłudze, w pasku menu panelu Staff Manager należy wybrać zakładkę Przypomnienia. Przypomnienia do naszych klientów wysyłane są mailowo. Oczywiście wyprzedzenie, z jakim chcemy wysyłać e-maile do naszych klientów, zależy od naszych wewnętrznych preferencji. Może to być na przykład jeden dzień przed świadczeniem usługi. Żeby wysłać e-maila do naszego klienta, najpierw musimy sprawdzić, które z usług z listy przypomnień zbliżają się. Na załączonym przykładzie widzimy dwie usługi, które będziemy świadczyć 15 września 2015 roku. Wybieramy pierwszą z nich i wciskamy przycisk Wyślij e-mail. Przenosimy się do podstrony Wyślij e-mail z przypomnieniem. Otrzymujemy w tym miejscu również uzupełniony standardowo formularz. Jeśli chcemy zmodyfikować treść, na przykład dodać nazwę naszej firmy, możemy wpisać odpowiednie zmiany. Jeśli ta treść jest wystarczająca, przyciskamy przycisk Wyślij e-mail, który znajduje się pod formularzem. Po wciśnięciu przycisku znajdujemy się ponownie na liście przypomnień. Otrzymujemy informację, mail z przypomnieniem został wysłany.